Hmm. Witajcie, słuchajcie, to tak trochę nagrywam, jakby to powiedzieć, na kolanie, bez jakiegoś tam wielkiego ustawiania, tu wielkiego cudowania, bo po prostu mi się nie chce. I powiem wam tak, no, poczytałem w internecie, jak sprawdzić, czy coś jest ze złota, czy pozłacane. No i zobaczymy, czy to się uda, słuchajcie. Mam tu takie, słuchajcie, jakieś garnuszki. To są takie naczynia, słuchajcie, i one są jakoś tam podpisane, że to jakiś tam, jakiegoś tam Niemca, słuchajcie. Gdzieś jakieś znaki były, wiecie, tu pod spodem są znaki, ale teraz to ich tak, o, może, o coś tam, widzicie, coś tam na dole jest. Jakiś tam znaczek z taki, że jakieś przedwojenne naczynia to są takie, o. Tu jest akurat cukiernica jeszcze z resztką cukru, widzicie? E, to jest pewnie, nie wiem, mlecznik lub różnie jak ktoś tam nazywa. Patrzcie, to całe to wygląda, wygląda jakby było pozłacane, no ale kurczę, no ja nie wiem, czy to jest pozłacane. To jest pozłacane i jakby jeszcze tu taki jeden e, sobie garnuszek, garnuszek, dzbanuszek, o, zobaczcie, nawet ja się odbijam w tym dzbanuszku, także nie jestem tutaj jakimś robotem. E, no i jest to naczynie, patrzcie, jest to naczynko, jest to naczynko, takie o, ładne, takie tu bajeranckie, zobaczcie. I jest to na cukier. No i teraz, słuchajcie, spróbujemy to zrobić taką metodę. Ja tu sobie troszeczkę poświecę do środka jeszcze, żeby to było widać, to tam, o, widzicie, jest tam. I ktoś gdzieś powiedział, że najlepszą próbą na takie coś jest nałożenie w jakimś tam miejscu krople octu, tak? I już próbujemy, nabieram w, w ramce jakiś tam trochę octu. Nie wiem, czy to będzie kropla, czy... No dobra. Jest taka duża kropla, widzicie? Może ją tam z... przybliżę jeszcze. Nawet się daje przybliżać w czasie rzeczywistym. Patrzcie, no fajnie, fajnie, fajnie te aparaty teraz wymyślili. I ta kropla tam jest. I ktoś gdzieś napisał, ta kropla octu w tym miejscu, jak po pięciu minutach się ją wytrze i nie będzie reakcji na metalu, czyli na przykład nie utleni się, nie wygryzie albo coś tam, to jest to złoto lub pozłacane. A jak się wytrze, to znaczy, że jest mosiądzowane, miedziowane lub tam jakiś sobie inny odczyn. Teraz słuchajcie, robię cięcie. Może poruszę aparatem, także no sorry, ale postaram się nie poruszyć. A co najwyżej będzie różnica w odległości obiektywu, no bo jak wyłączę, włączę, to potem się to wszystko przesunie. Ja nie chcę pięć minut czekać. Więc za chwilę dogramy po, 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 po jakimś tutaj poruszeniu obiektywem, poruszamy, e, ruszymy, jak będę wycierał. Specjalnie nagram moment, jak będę wycierał, żeby nie było jakiegoś kantu i zobaczymy, czy, czy to jest pozłacane, bo jeżeli to jest pozłacane, no to już wiadomo, że wartość tych garnuszków będzie inna niż, yy, niż jakaś tam sobie zwykła blacha w przypadku tutaj tych tutaj garnuszków. O, widzicie, to też są fajne. Czy tutaj taki odzbanuszek ładny, ten jest też, ten, ten, ten jest też bardzo ładny na nóżkach, zobaczcie, ale on jest taki sobie zwykła blacha. Może, kto wie, może on jest nawet yy, posrebrzany, ale już nie wnikajmy w takie szczegóły.
Wróciłem, słuchajcie, nie było pięć minut, tylko z piętnaście minut minęło chyba od tego czasu. Wiecie co? I <laughs> czekajcie. I powiem wam, że no dobra, wycieram przy was, zobaczymy. Słuchajcie, nic się tam nie zmieniło, zobaczcie. To znaczy jest jakby, jakby, czekajcie, jest jakby tak jaśniej, ale, ale, czekajcie, inne światło zrobimy. To do środka zaświecimy. Widzicie? Czy coś wzięło? Nie za bardzo to wygląda, żeby usunęło ten kolor. Nie. Jedynie może wyczyściło troszeczkę, co? Zobaczcie. Jakaś mała różnica w tym miejscu jest, ale, ale jednak dalej jest ten kolor. Ciekawy jestem. Chyba po prostu trzeba będzie pójść z tym do złotnika i niech on powie. Tam na dole już jakby się uśniedziało. Zobaczcie, zielone. Widzicie to, co tam jest? Co tak na zielono się robi? Złoto? Złoto czy gówniate złoto? <laughs> Zobaczcie, no bajera. Świecę wam tu latarką do środka. Weźcie, podpowiedzcie, warto iść do złotnika, czy to po prostu tylko pic woda? Złoto się utlenia na zielono? Czy coś, jakiś inny metal? Tu też zobaczcie, tu w tym garnuszku też tam w samych krawędziach są, zobaczcie, gdzie to widać, a tu, o, tam w samych krawędziach widać też jakiś taki kolor właśnie jest zielonkawy. Dobra, nie wiem, może później dopiszę wam jeszcze, jak dojdę do ładu, co to jest, czy to jest pozłacane, czy złoto, czy nie jest. Zobaczymy później jeszcze. Na tę chwilę zapraszam do komentarzy, jeśli komuś przyjdzie do głowy mi podpowiedzieć, co to może być. Czy to jest złoto, czy to nie jest złoto. Pozłacane, czy nie pozłacane.